Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej Tak dla Unii Europejskiej. Jako pierwszy zabierze głos eurodeputowany oraz współprzewodniczący Nowej Lewicy Robert Biedroń.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu, dzień dobry Warszawo, dzień dobry Polsko i dzień dobry Europo. Mówię to nie bez kozery, ponieważ już za tydzień Europa będzie głosowała. Pół miliarda ludzi pójdzie z nadzieją, z optymizmem, ze swoimi marzeniami do urn wyborczych. Druga demokracja na świecie, jeśli chodzi o ludność, trzecia gospodarka świata pójdzie głosować. To wielka szansa, szanowni państwo, dla dużej części naszego kontynentu. To wielka szansa, żeby realizować te wszystkie marzenia, nadzieje i problemy także rozwiązywać, z którymi od lat mierzy się nie tylko Europa, ale i cały świat. I my jako Lewica do tych wyborów bardzo dobrze się przygotowaliśmy. Przez ostatnie miesiące podczas naszej kampanii pod przewodnictwem pani ministry równości Katarzyny Kotuli, która jest szefową naszego sztabu, przemierzyliśmy Polskę od północy do południa, od wschodu do zachodu. Rozmawialiśmy z Polkami i Polakami o ich problemach, o ich marzeniach, o ich nadziejach, o ich oczekiwaniach także wobec Unii Europejskiej. I co zobaczyliśmy? Zobaczyliśmy społeczeństwo, które jest bardzo proeuropejskie, które w Unii Europejskiej, w Europie, w naszej wspólnocie pokłada bardzo wiele nadziei. Nadziei, które przez te dwadzieścia lat nie wygasły. Przypomnę, to dwadzieścia lat temu Lewica wprowadzała Polskę do Unii Europejskiej. To politycy i polityczki Lewicy wiedzieli, że to jest nasza nie tylko historyczna, nie tylko historyczna, ale także cywilizacyjna szansa. To szansa na rozwój, to szansa na bezpieczeństwo, to szansa na dobrobyt. I po dwudziestu latach obecności Polski w Unii Europejskiej możemy powiedzieć jasno, Polki i Polacy są nie tylko euroentuzjastyczni, ale także eurorealistyczni. Oczekują, że Unia Europejska po tych dwudziestu latach obecności Polski w Unii Europejskiej, po inwestycjach w autostrady, w stadiony, w boiska, w lotniska, w tą taką bardzo twardą infrastrukturę, rozpocznie nowy rozdział, rozpocznie nowy etap. I o tym właśnie podczas tych miesięcy kampanii opowiadała Lewica. O Unii Europejskiej dwa zero. O Unii Europejskiej, która jest dla ciebie, dla nas, dla Polek i Polaków. O Unii Europejskiej, która broniąc wartości, realizować będzie te wartości w sposób praktyczny. Bo kiedy mówiliśmy o wolności, my jako Lewica dawaliśmy tego przykład. Mówiliśmy o potrzebie reformy instytucjonalnej Unii Europejskiej. Zaproponowaliśmy w tej kampanii i z tymi postulatami idziemy do wyborów i do Parlamentu Europejskiego Konstytucję dla Europy.
Fundament budowania naszej wspólnoty. Receptę na te trudne czasy, określenie wartości, ale także umówienie się na konkretne rzeczy w tej konstytucji dla Europy. Zaproponowaliśmy także reformę instytucjonalną Unii Europejskiej, zniesienie patologicznego, patologicznej zasady weta, która przez lata udowodniła, że nie służy Unii Europejskiej, że nie służy Polsce. Nie może być tak, że jeden kraj, Orban, Morawiecki, blokują decyzje ważne dla całej wspólnoty. I Lewica tego zniesienia zasady weta się domaga. Ale zaproponowaliśmy także wiele kwestii związanych z równością, z solidarnością społeczną. Zaproponowaliśmy Europejską Kartę Praw Kobiet, bo dzisiaj Polki nie mają takich samych praw jak Francuzki, Belgijki czy Holenderki. Zaproponowaliśmy likwidację bezpłatnych staży, tak żeby młodzi ludzie nie byli wykorzystywani przez swoich pracodawców, przez tych, którzy dzisiaj na tej bezpłatnej pracy młodych ludzi żerują. Zaproponowaliśmy dla młodych także europejski program budowy mieszkań z niskim czynszem. Program, który pozwoli z pieniędzy europejskich budować w Polsce mieszkania. Rzecz niezwykle ważna dla milionów Polaków. Zaproponowaliśmy powołanie także Europejskiego Rzecznika Praw Zwierząt. Zwierzęta może nie potrafią mówić, ale na pewno potrzebują naszej troski i ochronie. Zaproponowaliśmy cały kompleksowy program, pomysł na Unię Europejską, z którym idziemy dzisiaj do wyborów. Wykorzystajmy zatem te ostatnie dni na to, żeby porozmawiać o przyszłości Europy. Proponuję zatem jako jeden z liderów Lewicy debatę liderów Koalicji Demokratycznej, która dzisiaj tworzy tę koalicję. Porozmawiajmy o Europie naszych marzeń. Porozmawiajmy o Europie, do której idziemy i której chcemy także na przyszłość. Donaldzie, Władysławie, Szymonie, spotkajmy się jeszcze w ciągu tych ostatnich dni na debatę. Porozmawiajmy o Polsce, o Europie naszych marzeń. Wykorzystajmy te ostatnie dni na mobilizację Polek i Polaków, żeby poszli głosować, bo te wybory będą określały nie tylko nasz, przyszłość Unii Europejskiej i Polski przez najbliższe pięć lat, ale przyszłość naszych pokoleń i kolejnych pokoleń. Jak będzie wyglądała nasza, nasza Europa, jak będzie wyglądała nasza planeta w kontekście katastrofy klimatycznej. Jak będzie żyło się młodym ludziom za pięć, dziesięć, piętnaście lat. Jakie warunki życia stworzymy dla seniorów i seniorek, którzy dzisiaj w Polsce mają europejskie ceny w aptekach i w sklepach, ale pensje nadal mają wschodnie. I my jako Lewica idziemy to zmienić. O tym wszystkim chciałbym porozmawiać z liderami Koalicji Demokratycznej. Ale także spotkajmy się w te ostatnie dni na ulicach Polski z Polakami i Polakami, Polkami i Polakami. Porozmawiajmy o Polsce naszych marzeń. Wykorzystajmy każdą minutę, każdą godzinę i każdy dzień, który został do końca tych, tej kampanii do dziewiątego czerwca na rozmowę. Wykorzystajcie Państwo ten moment. Napiszcie do znajomych, napiszcie do rodziny, żeby dziewiątego czerwca skorzystali ze swojego głosu, żeby zagłosowali za Polską i Europą swoich marzeń. Nie dajmy, szanowni Państwo, ukraść tych wyborów siłom antyeuropejskim, siłom, które, którym często, jak słyszymy, bliżej do Kremla niż do Europy. Siłom, które częściej atakują Brukselę, a rzadziej krytykują Moskwę. Siłom, które często bratają się z końmi trojańskimi Putina, takimi jak Orban, Le Pen czy Salvini. Mówię tu oczywiście o Konfederacji i PiSie. Dzisiaj te wybory będą wyborami cywilizacyjnymi, o tym, w jakim kierunku pójdzie Polska i Europa. My jako Lewica chcemy silnej Polski w silnej Europie i o tym rozmawialiśmy przez ostatnie miesiące i do tego zachęcamy dziewiątego czerwca. Apeluję do wszystkich Państwa, do ludzi dobrej woli, żeby poszli głosować dziewiątego czerwca. W najbliższą środę pan prezydent Aleksander Kwaśniewski organizuje ważne wydarzenie. Wygłosi ważne oświadczenie dotyczące przyszłości Polski i przyszłości Europy. Już dzisiaj chciałem zapowiedzieć to wydarzenie, ponieważ ono będzie ważnym apelem dotyczącym przyszłości Polski. Przygotujmy się do tego oświadczenia, przygotujmy się do tego momentu, w którym jeden z najlepiej, jeśli nie najlepiej oceniany prezydent trzeciej Rzeczpospolitej, prawdziwy mąż stanu, wygłosi oświadczenie dotyczące przyszłości Polski i przyszłości Europy. I to chciałem dzisiaj Państwu zapowiedzieć, oddając jednocześnie głos Magdzie, Magdzie Biejat, naszej liderce wspaniałej, która tutaj prowadziła nas do wyborów samorządowych z wspaniałym efektem, a dzisiaj opowie o przyszłości Warszawy, Polski i Europy. Magda, proszę cię bardzo.
Dzięki, Robert. Kochani, tak, to jest trzeci z cyklu, z cyklu długiego cyklu wyborczego. Z cyklu wyborczego, w którym w kolejnych wyborach prosiliśmy was o mobilizację i stoimy tutaj, żeby poprosić was jeszcze raz. Dlatego, że te wybory są również wyborami o wszystkim. O tym, jak przez następne lata będzie wyglądała Europa. I stoimy tutaj dzisiaj w Warszawie, pod Pałacem Kultury. I kiedy tak stoimy, myślę o właśnie ostatnich wyborach, o wyborach samorządowych, w których kandydowałam na, na urząd prezydenta Warszawy. I chcę zaapelować do tych wszystkich, którzy zagłosowali na, na mnie i na listę Lewicy w ostatnich wyborach, ale też do tych, którzy z sympatią tej kampanii się przyglądali z innych miast, miasteczek i wsi.
W, pokazaliście, głosując na naszą listę, na listę Lewicy, że zależy właśnie wam na tych codziennych sprawach, że zależy wam na tym, żeby reprezentowali was politycy i polityczki, którzy nie zajmują się walkami w kisielu i obrzucaniem się nawzajem błotem, którzy nie zajmują się propagowaniem nienawiści wobec tych czy innych, tylko chcą załatwiać wasze sprawy. Wtedy mówiliśmy o tym, jak na poziomie samorządu można załatwić dostęp do mieszkań dla tych, których dzisiaj na to mieszkanie nie stać. Mówiliśmy o tym, co można zrobić, żeby poprawić transport publiczny, jak załatwić lepszą przestrzeń, bardziej zieloną, bardziej przyjazną, taką, która lepiej chroni nas przed skutkami katastrof klimatycznych. I to wszystko możemy załatwić również z poziomu Europy. Lewica idzie do Europy nie po to, żeby załatwić sobie stołki, nie po to, żeby zapomnieć o tym, co się dzieje tu w Polsce, ale wręcz przeciwnie, żeby w Europie walczyć o sprawy dla was ważne, żeby ta Europa była Europą dla was, dla każdego z was, Europą dla ciebie. Więc jeśli chcecie, żeby z Europy przypłynęły pieniądze na fundusz mieszkaniowy, po to, żeby każdy z was miał szansę na wynajem mieszkania od swojego samorządu. Jeśli chcecie inwestycji w kolej i w transport, który pozwoli wam łatwo przedostać się do pracy, do szkoły z mniejszych miejscowości. Jeśli chcecie, żebyśmy naprawdę byli odporni na katastrofy klimatyczne, a nasze rolnictwo rozwijało się i było konkurencyjne, to zagłosujcie na lewicę i idźcie przede wszystkim do wyborów. Idźcie dziewiątego czerwca do urn. Prosimy was o tę ostatnią mobilizację, bo w tych wyborach będziemy decydować o tym, czy Europa pozostanie silna, czy, Euro- czy Polska w tej solidarnej, silnej Europie będzie miała przed sobą dobrą przyszłość, czy będziemy osuwać się w czas konfliktu i chaosu. Jestem pewna, że wybierzecie mądrze. Dajcie nam szansę, żebyśmy o to zawalczyli i dziewiątego czerwca spotkajmy się wszyscy w lokalach wyborczych.
Dziękuję bardzo. Szefowa naszego sztabu teraz. Proszę bardzo.
Mała, ale głośna. <laughs> Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Mówił o tym Robert Biedroń i ja dzisiaj z tego miejsca tutaj, z Warszawy, spod Pałacu Kultury, chciałbym podziękować wszystkim naszym wyborcom, wyborczyniom, nie tylko Lewicy, ale także całej koalicji piętnastego października za wszystkie spotkania w ostatnich tygodniach na ulicach polskich dużych i mniejszych miejscowości. I chciałabym powiedzieć Wam, że w tym tygodniu też będziemy się jeszcze z Wami spotykać. Jutro z Joanną Scheuring-Wielgus będziemy w Poznaniu, we wtorek wspaniały event i spotkanie z prezydentem Aleksandrem Kwaśniewskim w Łodzi, a potem ważne orędzie prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. Prezydenta, który jak nikt dobrze rozumie, o co toczy się gra. Gra toczy się dzisiaj nie tylko o to, czy Polska będzie trzymała stronę Rosji i Białorusi, czy będzie w gronie tych europejskich państw zachodnich i będzie poważnie myślała o swojej przyszłości. Bo jeśli miałabym dzisiaj powód, podać jeden powód, a pytają mnie o to moi znajomi, moje koleżanki i koledzy, dlaczego tak naprawdę trzeba iść na te wybory, to myślę sobie, że to są wybory o wszystko, jeśli chodzi o przyszłość naszych dzieci. Ta Europa dwa zero to jest Europa przyszłości, Europa naszych marzeń, ale to jest także, a może przede wszystkim Europa przyszłości młodych ludzi, Europa przyszłości kobiet, I mężczyzn, którzy wiedzą, jak ważne są na przykład prawa człowieka, jak bardzo ważna jest równość. Dzisiaj moja dwudziestotrzyletnia córka za chwilę skończy studia, pewnie pójdzie do swojej pierwszej poważnej pracy i Lewica dużo o tym mówiła. Zakaz darmowych staży, Europejski Fundusz Mieszkaniowy, bo w tym wieku zaczyna się myśleć o tym, czy i kiedy założyć rodzinę. My myślimy o tej przyszłości tych młodych ludzi bardzo poważnie i tych ludzi, których my wysyłamy do Parlamentu Europejskiego, to nie są ludzie, którzy udają się tam na jakąś polityczną emeryturę. Oni przez wiele lat swojej działalności tutaj w polskiej polityce udowodnili, że zawsze stoją po słusznej stronie. Po stronie praw człowieka, po stronie walki ze skutkami katastrofy klimatycznej, po stronie równości, po stronie poważnego podejścia do polityki mieszkaniowej. Drogie kobiety, drodzy mężczyźni, drogie młode osoby. dziewiątego czerwca zaproście swoje koleżanki, swoich kolegów, zabierzcie żonę, zabierzcie męża i koniecznie idźcie na wybory. A nasi kandydaci, nasi przyszli europosłowie, nasze przyszłe europosłanki.
Karolina Bielczewska, T V N dwadzieścia cztery. Jak planują Państwo mobilizować swoich wyborców w tym ostatnim tygodniu kampanii?
My przez ostatnie tygodnie rozmawialiśmy z wyborcami na ulicach polskich miast i kiedy ich pytaliśmy o to, co znaczy dla nich fakt, że Polska jest w Unii Europejskiej, mówili nam dużo też o tym, że kiedy dwadzieścia lat temu wchodziliśmy do Unii Europejskiej, jako Polacy byliśmy dumni. My jako Lewica byliśmy dumni z tego, że to Lewica Polskę do Unii Europejskiej wprowadziła. I kiedy patrzymy na ten bilans ostatnich dwudziestu lat, to wiemy, że zyskaliśmy rozwój, poczucie bezpieczeństwa, szczególnie w tych trudnych geopolitycznych czasach. Ale trzeba tej nowej Unii Europejskiej, Unii Europejskiej dwa zero, postawić ambitniejsze cele, ambitniejsze plany. Dlatego mówimy: Europa dla ciebie, dla każdego z nas. Ludzie muszą mieć poczucie, że Europa walczy o sprawy dla nich ważne. Kluczowe decyzje nie mogą być podejmowane za zamkniętymi drzwiami, a instytucje europejskie nie mogą być jakąś abstrakcyjną instytucją, która mieści się gdzieś daleko w Brukseli, która nie myśli o tym, ile zarabiamy, czy mamy gdzie mieszkać, czy płacą nam za staże, czy możemy podróżować po Europie. To jest dzisiaj dla ludzi ważne. Bezpieczeństwo w tym rozumieniu militarnym czy też obronnym jest bardzo ważne, ale bezpieczeństwo każdego człowieka, to czy stać go dzisiaj na to, żeby wynająć mieszkanie, czy ma dostęp do taniego mieszkania, to ile zarabia, jest naprawdę równie ważne i kluczowe. I dzisiejsi dwudziestolatkowie, których namawiamy do pójścia na wybory, mówią właśnie o tym, że to jest dzisiaj dla nich najważniejsze. Będziemy z nimi rozmawiać, będziemy się spotykać, będziemy zachęcać do tego, żeby poszli na te wybory. Musimy zatrzymać prawicę i skrajną prawicę, która chce dorwać się do władzy, a to, co skrajna prawica i prawica zrobiły w Polsce, widzieliśmy, obserwowaliśmy wszyscy przez ostatnie osiem lat. To jest zamach na prawa obywatelskie, to jest zamach na prawa człowieka, to jest łamanie praw człowieka. Nie możemy pozwolić na to, żeby to się powtórzyło w Unii Europejskiej. Musimy zrobić wszystko, żeby w Unii Europejskiej rządziły siły chadeckie i progresywne, takie jak Lewica. W Unii Europejskiej jesteśmy drugą siłą polityczną i mamy nadzieję, że tak pozostanie, żeby zatrzymać skrajną prawicę.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękujemy i przypominamy, że cała konferencja jest do pobrania wysokiej jakości na naszym serwisie YouTube, na kanale Lewicy.
Katarzyna Kotula, Magda Biejat, Robert Biedroń, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Dzięki, dzięki. Może zdjęcie sobie zrobimy.
Tak, zdjęcie.